No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Jestem
Niepowstrzymany.
To mój mały brat George.
Gocha, gocha, gocha.
Nie, nie mów, że wiesz, o co chodzi.
To mama świnka. A to tata świnka.
Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko z...
Biblioteka.
Kurwa i ten sam początek od dziesięciu lat.
No dobra, dzisiaj zrobimy inaczej.
Jedzie blondynka samochodem, podchodzi policja i mówi, proszę do wody, ale ja nie umiem pływać.
Nadeszła pora snu.
Dobranoc, Peppo. Dobranoc, George.
Mamo, opowiesz mi bajkę na dobranoc?
Za górami, za lasami.
Żył Bin Laden z talibami, zamiast Escape wcisnął Enter i rozjebał World Trade Center. Koniec.
Dobrze. Przeczytam ci książkę Czerwona Małpka.
Zawsze nam czytasz tę samą bajkę. Czerwona małpka co wieczór bierze kąpiel, myje ząbki i idzie
Srać.
A, tak, tak właśnie jest.
Czy możemy wybrać inną bajkę? Niebieski tygrys, zielony pajączek, pomarańczowy pingwin. A, a to co?
Fantastyczny świat betonu.
Szukałem tej książki.
Czy to twoja książka, tatusiu?
To książka, którą wypożyczyłem z biblioteki.
Co to jest biblioteka?
Ta kurwa ten mały karakan, jebany Kaczyński śmieć.
Tata Świnka zapomniał oddać książkę.
Tak, trzymałem ją bardzo, bardzo długo.
No trudno, oddasz ją jutro. A teraz pora spać.
A kiedy tata przeczyta tę bajeczkę?
To nie jest bajeczka, Peppo.
Proszę, przeczytaj, tatusiu.
No dobrze. Fantastyczny świat betonu.
No to co, no to lecimy! Głowa w betoniarce!
Beton to bardzo pożyteczny materiał. Jest on mieszanką piasku, wody i chemicznych dodatków. Rozdział pierwszy. Piasek.
Peppa, George i mama zasnęli.
Nice.
Nadszedł ranek. Peppa z rodziną pojechała do biblioteki.
<laughs> Jej! Jak to dużo książek!
Sami się ściszujcie, wypierdolo...
Dlaczego?
Tu wszyscy przychodzą poczytać i nie wolno im przeszkadzać.
Kto następny?
Pani Królik jest bibliotekarką.
Chyba udaję bibliotekarkę, bo prawdziwa by była cicho. Zamknęłaby mordę.
Witaj, mamo świnko. Zwracasz te książki?
Tak, pani królik.
W porządku.
Dlaczego komputer piszczy?
Komputer sprawdza, czy nie trzymaliście którejś z książek za długo.
E, tę książkę trzymałem chyba zbyt długo.
Aha, nie martw się, tato świnko. Nie może być tak źle.
What the fuck?
Tato świnko, miałeś tę książkę przez dziesięć lat.
Niegrzeczny tatuś.
Bardzo przepraszam.
Dobrze, że oddałeś. Teraz możesz wypożyczyć następną.
Pani Królik, czy ja i George też możemy wypożyczyć książkę?
Tak, właśnie tutaj jest dział dla dzieci.
<laughs> Ojej! Wróżki, kwiatki, ładne sukienki.
No chyba, no, chy, no chyba nie. Zamknij mordę! Zamknij mordę! No, zaraz cię zabiję. Przyjdę tam. Ja już tam idę! Ja, ja idę tam! Teraz wrócimy o dwudziestej pierwszej w niedzielę.
Było ich chyba do reszty.
Witaj, Peppo.
Och, witaj, Dany.
Ja wypożyczam książkę o piłce nożnej.
Me! Witaj, Peppo. Witaj, Suzy. Wypożyczyłam książkę o pielęgniarkach.
Chyba o Szwajcarii.
George wybrał książkę o dinozaurach.
Napierdalamy!
Zobaczcie! Znalazłem dalsze przygody w świecie betonu.
No to co? No to lecimy! Głowa w betoniarce!
Książka o czerwonej małpce.
Nie chcę książki o czerwonej małpce. Jest nudna.
To
całkiem inna historia. Może cię zaciekawi? Na pewno nie! Pewnego razu była sobie mała czerwona małpka. O, wykąpała się, umyła ząbki i poszła do łóżka. Nie, wskoczyła do rakiety kosmicznej i poleciała na księżyc. Uuu, urządziła sobie piknik z dinozaurem, nurkowała w głębinach mórz. Wspięła się na najwyższy szczyt. To był pracowity dzień.
Koniec.
Jej! Jeszcze raz!
Możemy ją wypożyczyć i zabrać do domu, Peppo.
<laughs> Przypilnuję, żeby tata pamiętał.
Tak, Peppo. Wierzę, że przypilnujesz. <laughs>
No beka w chuj.
Na stole stała misa. Jebać misa!